Witajcie w kosmicznych innowacjach. Wyobraźcie sobie świat, gdzie śmierć staje się wyborem, a każdy uszkodzony organ można zastąpić idealną, wyhodowaną w laboratorium kopią. Czy technologia naprawdę może pokonać śmierć? Dzisiaj zanurzamy się w przełomowy świat sztucznych organów i bioinżynierii. To, co zaraz zobaczycie, może zmienić wasze spojrzenie na przyszłość ludzkości. SztuczneOrgany to już nie science fiction. Dzięki bioinżynierii i drukowi 3D stają się rzeczywistością. W Stanach Zjednoczonych firma Organovo rewolucjonizuje medycynę, drukując tkanki przypominające prawdziwe organy. Tymczasem w Polsce naukowcy z Politechniki Warszawskiej eksperymentują z biodrukiem, tworząc struktury, które mogą zrewolucjonizować transplantologię. Ale to dopiero początek. Te technologie otwierają drzwi do czegoś znacznie większego. Przejdźmy do konkretów. Miniaturowe, drukowane w 3D serca, zbudowane z ludzkich komórek, już istnieją i biją jak prawdziwe. W laboratoriach trwają prace nad drukowanymi wątrobami, zdolnymi do filtrowania krwi niczym ich naturalne odpowiedniki. A w 2022 roku zespół z Uniwersytetu Utah wydrukował prototyp płuca, które potrafi oddychać. To nie zabawki, to przyszłość, która może uratować miliony istnień ludzkich. Jak to działa? Drukarki 3D używają biotuszu, mieszanki żywych komórek, by budować tkanki warstwa po warstwie. To mikroskopijna precyzja, jak składanie żywego organizmu z klocków. Wyobraźcie sobie, zamiast czekać na dawcę, lekarz drukuje organ idealnie dopasowany do waszego ciała. Brzmi jak science fiction? To dzieje się właśnie teraz.
Zatrzymajmy się jednak na chwilę. Skoro możemy drukować organy na żądanie, czy to oznacza, że pokonamy śmierć? Idea nieśmiertelności jest kusząca, ale rodzi pytania. Kto będzie miał dostęp do tej technologii? Czy bogaci będą żyć wiecznie, podczas gdy reszta pozostanie śmiertelna? I co to oznacza dla naszej definicji człowieczeństwa? To nie tylko nauka, to filozofia przyszłości. Nie wszystko jest jednak takie proste. Wydrukowane organy muszą działać perfekcyjnie. Odrzucenie, infekcje czy brak długoterminowej stabilności to wciąż bariery. Ale naukowcy nie ustają w wysiłkach. W ciągu dekady możemy doczekać się pierwszych przeszczepów pełnowymiarowych organów, a za 50 lat być może drukowanie całych układów będzie normą. Przyszłość zapowiada się niesamowicie. Wyobraźcie sobie świat, w którym niewydolność organów to przeszłość, a życie trwa tak długo, jak chcemy. To nie utopia, to bioinżynieria na sterydach. Co o tym myślicie? Czy jesteśmy gotowi na taki skok? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych kosmicznych innowacji.